Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale Marisa z Pazurem. Dzisiaj kontynuuję moją serię zodiakalną i robię mani dla wagi. Moje paznokcie mam już przygotowane. Jeżeli nie wiecie, jak przygotować paznokcie, to zapraszam do obejrzenia mojego filmiku, który jest już na moim kanale, a link do tego filmiku znajdziecie w prawym górnym rogu. Ponieważ kolor wagi to kolor różowy, więc stwierdziłam, że dobrze byłoby się zainspirować czymś i to zdjęcie jest dla mnie inspiracją dla tego manicure'u. Jest to różowy kwarc, tak on wygląda po wypolerowaniu. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajne mani, bardzo fajne zdobienie, nie tylko dla pań spod znaku wagi, ale również dla wszystkich osób, które lubią delikatny różowy kolor. To zdobienie można wykonać na kilka sposobów. Wiem, że Melissa z kanału Melissa's Manis, który bardzo, bardzo lubię i bardzo podziwiam jej pracę, jest naprawdę super artystką, wykonała ponowne, podobne mani z użyciem lakieru hybrydowego, białego lakieru hybrydowego. Natomiast ja chciałabym zostać wierna tytanom i używałam w poprzednich filmikach dosyć dużo hybryd, natomiast dzisiaj chcę powrócić do podstaw, wrócić do tytanów i wykonuję to mani tylko i wyłącznie na tytanach. Z tego, co wyczytałam, kolory wagi to różowy w odcieniach pudrowych, delikatnych i słodkich oraz kolorami pasującymi do tego znaku mogą okazać się różowy, jak i turkusowy. Panie wagi, dajcie znać, czy to się zgadza, czy uważacie, że to jest prawda. Tym znakiem zodiaku rządzi planeta Wenus, a związany z nim kolor dotyczy równowagi, jedności i harmonii. Różowy pomaga odtworzyć serce wagi oraz złagodzić jej osądy. To właśnie dzięki tej barwie zodiakalna waga posiada tak sympatyczną osobowość. Kolor mocy, jakim jest różowy, zwiększa klarowność postrzegania otaczającego wagę świata, pomaga jej pielęgnować wiarę w ludzi oraz okazywać miłość wszystkim, którzy na to zasługują. Zodiakalna waga uwielbia to, co piękne. Nic dziwnego, że szuka równowagi we wszystkich aspektach swojego życia. W ten sposób czyni je zachwycającym, a często wręcz olśniewającym. Jest to oczywiście bardzo ogólnikowy opis, ale mimo to, panie wagi, panowie wagi, być może są też panowie, dajcie znać, czy to się zgadza, czy zgadzacie się z takimi opiniami. Wiadomo, że wszystko, co się wiąże z horoskopami, bierzemy z, troszeczkę z przymrużeniem oka, więc e, wydaje mi się, że jest to fajny, fajna inspiracja. Dla mnie jest to naprawdę bardzo fajna inspiracja.
Byliśmy trochę w gwiazdach, czas wrócić na Ziemię z tej planety Wenus. Co się tu dzieje? Robię, ja to nazywam podbudową. Robię podbudowę tytanową na bazie koloru o nazwie Erika od Revela. Kładę cztery warstwy na paznokcie oczyszczone wcześniej, przygotowane i kładę je tak zwaną metodą apeksową, czyli chodzi mi o to, aby zbudować ładny, delikatny apeks, żeby te paznokcie były trwałe, mocne i nie łamały się. Jeżeli metoda apeksowa bądź apeks nic Wam nie mówi, to serdecznie zapraszam do obejrzenia kilku filmików na moim kanale, gdzie mówię o budowie paznokci, o tym, w jaki sposób zrobić fajny apeks. No i oczywiście zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Bardzo bym się cieszyła z kolejnych subskrybentów, bo przybywa nas na szczęście, bardzo się cieszę. Dzięki Wam za wszystkie komentarze i wszystkie lajki. Tak jak już powiedziałam, w momencie, kiedy mój kanał osiągnie pięćset subskrybentów, będę robić kolejne rozdanie. Tutaj po położeniu tych czterech warstw zdecydowałam się położyć aktywator i opiłować lekko paznokcie. Nie będę piłować ich jakoś strasznie mocno, ale pozwoli mi to zbudować taką bardzo fajną, gładką powierzchnię po to, aby ten mój wzorek, który będę robić w następnej kolejności, leżał fajnie na płasko, aby nie było żadnych górek i dołków, aby po prostu nie było dużo, dużo piłowania po położeniu tego marmurkowego wzorku, który będę robić teraz. Wy, jeżeli nie chcecie piłować podwójnie paznokci, możecie je po prostu kontynuować dalej, bez nakładania aktywatora, po prostu przejść do kolejnej części tego mani. A w kolejnej części tutaj pokazuję Wam dla porównania dwa te kolory, które mam. To jest po prawej stronie Erika, po lewej stronie kolor nazywa się Oh Baby z firmy Dipped U K. Zdecydowałam się na użycie tego innego koloru, ponieważ być może na kamerze tego nie widać, ale jest on jednak troszeczkę bardziej różowy. Ma więcej pigmentu i dlatego wydaje mi się, że będzie stanowił fajny kontrast dla tego białego koloru. Tutaj pokazuję Wam moją łyżeczkę do marmurków. Nie musicie mieć takiej łyżeczki, można użyć zwykłej łyżeczki do herbaty, można użyć tej wanienki do Frencha na przykład, też bardzo fajnie się do tego nada. A tutaj chciałam też wypróbować mój najnowszy zakup z firmy Chaos, Controlled Chaos, czy jakoś tak, z, ze Stanów. Jest to taka podstawka na pudry. Zdecydowałam się na użycie czegoś takiego, ponieważ ta moja silikonowa podkładka nie za bardzo się sprawdza. Ja jej szczerze mówiąc nie polecam. Nie lubię, bo trzeba ją za każdym razem czyścić, że tak powiem, na mokro. No nie wiem, chciałam spróbować czegoś innego. Wydaje mi się, że taka tacka fajnie się sprawdzi po prostu na złapanie wszelkiego pudru, żeby on po prostu się nie, nie pałętał wszędzie dookoła.
Do mojego pojemniczka wysypałam najpierw kolor różowy, a teraz robię taki, staram się zrobić taki wzorek, jakby pasek z koloru białego i troszeczkę go mieszam z tym kolorem różowym po to, żeby się troszeczkę wymieszał i stworzył właśnie taki niby marmurek. W momencie, kiedy to się już ułoży na gładko, normalnie nałożę bazę na cały paznokieć, zanurzę, czy położę właściwie ten paznokieć na płasko, starając się położyć go tam, gdzie wydaje mi się jest najładniejszy ten wzór. To i tak jest tak naprawdę kwestia szczęścia, powiem Wam szczerze. Nie da się kontrolować tego, w jaki sposób te paznokcie wyjdą, co ja uważam, że jest tak naprawdę trochę zaletą, ponieważ nie zawsze musimy wszystko kontrolować dokładnie, gdzie, gdzie co i jak. Czasami fajnie zdać się na los i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Jak zobaczycie w, na końcu, mam nadzieję, to mani wyszło zupełnie inaczej niż ja je sobie wyobrażałam, zupełnie inaczej niż wyszły moje próby, bo próbowałam kilka razy na wzornikach, w jaki sposób zrobić właśnie taki wzorek, ale co nie oznacza, że wyszło ono brzydko. Bardzo mi się podoba ten wzór, bardzo mi się podoba właśnie ta przypadkowość i fakt, że dwa paznokcie, każde dwa paznokcie wysz-, wyjdą za każdym razem inaczej. To będzie za każdym razem dosłownie inny, inny mani, inny wzór, w zależności od tego, ile białego, ile różowego, jak będzie wymieszane i tak dalej. To jest wszystko rzecz przypadkowa i tak jak mówię, być może nie jest to dla każdego i mi się coś takiego podoba. Tutaj dodaję, że w momencie, kiedy tego białego już prawie w ogóle nie widać na różowym, to dosypuję za każdym razem troszeczkę tego białego po to, żeby, żeby stworzyć od nowa ten kontrast między różowym a białym kolorem. W ten sposób położyłam tą warstwę na wszystkie pięć paznokci. Część tego zrobiłam poza kamerą, żeby Was nie zanudzać. Natomiast przy kolejnej warstwie chciałabym, żeby ten różowy był jeszcze bardziej przezroczysty niż jest do tej pory. I w tym celu wymieszam sobie po prostu w jakimś słoiczku, w jakimś osobnym naczynku, wymieszam sobie jedną część koloru różowego do jednej części koloru przezroczystego, czyli clear. Wymieszam dokładnie te dwa pudry i to będzie mój nowy, że tak powiem, kolor bazowy, nowy róż, bardziej przezroczysty niż ten poprzedni i kolejną warstwę wykonam już właśnie na tym bardziej przezroczystym różu. Również położę biały kolor i również wymieszam go, żeby stworzył się taki marmurek. Natomiast ten bardziej przezroczysty różowy pozwoli na to, żeby tę warstwę, która, ta warstwa, która była położona poprzednio, prześwitywała przez tą kolejną na wierzchu.
Wspominałam o tym w którymś poprzednim filmiku, że opowiem Wam o mojej alergii, jeżeli Was to w ogóle interesuje <laughs> tak naprawdę. Mojej alergii, która ma trochę związek z tytanami niestety. Jeżeli znacie pojęcie deep flu, czyli grypę tytanową, <laughs> jeżeli można tak przetłumaczyć dosłownie na polski, jest to grypa tytanowa. Jest to tak naprawdę uczulenie wziewne na składniki bazy i topu tytanowego. I niestety po dwóch latach takie właśnie uczulenie się u mnie pojawiło. Być może podejrzewam, że było ono efektem mojego bardzo, bardzo częstego robienia paznokci, bo w ostatnim czasie robiłam paznokcie codziennie, jak nie prawie codziennie, więc na pewno miało to wpływ, bardzo duży wpływ na, na moje płuca po prostu. A ponieważ jestem też alergikiem, mam astmę i różne inne jakieś tam alergie, więc to wszystko razem wymieszało się do takiej mieszanki niezbyt ciekawej. Za każdym razem, jak robiłam tytany, to miałam straszny katar, ból w płucach, ciężko mi się oddychało i tak naprawdę <laughs> przez dłuższy czas nie zajarzyłam, że mogą to być tytany, mimo że słyszałam o dip flu. No ale słuchajcie, jest jak jest. Z tego powodu będę teraz robić filmiki tylko raz w tygodniu, i, a nie dwa razy w tygodniu, tak jak wypuszczałam do tej pory. Ale będę robić tytany nadal. W kolejnym filmiku na pewno opowiem Wam, w jaki sposób można sobie poradzić z dip flu, w jaki sposób można się przed tym uchronić i co to tak naprawdę jest, jeżeli pierwszy raz słyszycie, co to jest dip flu. Więc no na pewno nie rezygnuję. Na sto procent nie dam się pobić tytanom. W międzyczasie przy moim gadaniu ja tutaj już prawie skończyłam mani. Położyłam aktywator, wypolerowałam, wypiłowałam paznokcie po raz kolejny. Tak jak mówię, nie piłowałam ich strasznie mocno, ponieważ nie było potrzeby, aby piłować je strasznie mocno. Nie było bardzo grubo, nie było górek, dołków, dzięki temu, że poprzednie warstwy, które położyłam wcześniej, również były wypiłowane i były, miały fajną, gładką powierzchnię. Po wypiłowaniu i wypolerowaniu paznokci polecam Wam położyć jedną cieniutką warstwę aktywatora po to, aby te warstwy bazy i pudru, które zostały odsłonięte podczas piłowania, były na pewno aktywowane. W tym momencie możecie położyć tytanowy top. Ja dzisiaj zdecydowałam się na użycie topu hybrydowego. Jest to, będę używać bazy i topu i tak wygląda moje zakończone już mani. Wszystko gotowe oprócz olejku, bo strasznie mam suche skórki.
Tak wygląda efekt końcowy. Niestety bardzo mi przykro, że nie mogę Wam pokazać, jak tak naprawdę wyglądają te paznokcie, ponieważ na kamerze po prostu nie za bardzo widać tego efektu. Ten kontrast między różowym a białym jest o wiele bardziej wyraźny, o wiele ładniejszy. Te paznokcie naprawdę wyglądają idealnie jak ten różowy kwarc, który pokazywałam Wam poprzednio na samym początku jako moją inspirację. Uważam, że to mani wyszło naprawdę bardzo, bardzo rewelacyjnie, bardzo fajnie, bardzo mi się podobają te paznokcie, ale jestem ciekawa Waszych opinii. Dajcie znać, czy ten cały pic się opłaca na to, żeby mieć takie paznokcie, czy jako panie wagi przypadło Wam takie mani do gustu, czy raczej niekoniecznie. Jestem ciekawa, dajcie znać, nie zapomnijcie skomentować, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych filmikach.